Witam Cię serdecznie, tu Mechanik na Czarnym Lądzie. Dzisiaj wracamy na farmę. Opowiem Wam o tym, co nowego dzieje się na farmie i jak to teraz wygląda. Oderwiemy się troszkę od budowy. Jak widzicie, roślinki rosną bardzo gęsto, bardzo ładnie to wszystko wygląda.
Right, hi brother. These are the tomatoes, right? So that I've been going out for some time, and as I came, I found that some diseases got into the plants.
No ale niestety wdały się jakieś szkodniki, które podgryzają listki, podgryzają roślinki, pomidorki, ale nie tylko pomidorki.
As you can see, the leaves have changed. This color, this is not the proper color of it. It's the disease that has gone into the plants because I've been away for some time.
I to wszystko trzeba będzie teraz zwalczyć.
I've been waking up very early in the morning, going to then I come late.
Lafmor codziennie rano bardzo wcześnie wstaje i wyjeżdża na budowę domu do Gajda i przyjeżdża, kiedy jest już wieczór i jak sam mówi, nie miał czasu się tym zająć, ale teraz będzie chciał poświęcić na to trochę czasu i opryskać wszystkie te
So these diseases into this plant, I want to spray. As you can see, I don't want to call trellising. We have put these sticks in them. So these are the tomatoes together. It's called trellising.
grządki z pomidorami,
See, right? Then the other variety here again is a different variety from the variety we have out.
żeby to wszystko ładnie wyglądało i żeby rosły dorodne warzywka.
This is a new variety. So this is where I am now. See, I need to spray. I need to spray them. Right. About the carrots. The carrots, these are the only carrots that got left because of too much rain.
Tutaj widzimy marchewki. Niestety przez ulewne deszcze pozostałe nasiona się wypłukały z ziemi.
All others were destroyed by the rain. And again here, these are maize cobs. Look at these diseases again.
Tutaj kolejne rośliny widać, jak są zjadane przez jakiegoś szkodnika pasożyta,
It's full of diseases. Each time you do this, you find this, you do that, you get this, you see. These are the diseases, the challenges that we are getting.
ale zaradzimy temu.
It means we have to spray, you have to buy chemicals to spray these things. These are worms
Lafmor coś z tym zrobi.
which destroys our crops.
Mówił, że będzie musiał to opryskać jakąś chemią.
You see, this is in the banana field. So I'm experiencing these things, which is another challenge, you see, brother.
Tutaj widzimy bananowca po lewej stronie. Na szczęście jemu nic się nie stało.
I hope I might find the suitable chemicals to destroy this. This is my hope and my wish that I destroy
Jak widzimy, ziemia jest bardzo czerwona, ale jest bardzo żyzna. Przez tą deszcz, który opadał, te rośliny bardzo szybko wzrastają.
these things. They really, really affect.
No, ale to powoduje też, że te szkodniki wszystkie też lubią się przyczepić do tych roślinek, żeby sobie popodjadać.
Yeah. And the bananas are doing very well, very, very well. I can't complain.
A tutaj, zobaczcie, bananowiec, który sadził jakiś czas temu Lafmor,
As you can see already, I'm having shoots here. Look, I am already having shoots, right? Besides, this is a shoot coming out.
wydaje Takie dwa korzonki, sadzonki w zasadzie, wydaje, rosną koło niego, które będzie można w najbliższym czasie przesadzić do nowych dziur i będą to nowe dwa drzewka bananowe.
And again, this is another shoot coming out soon and very soon. I will have to remove one of these shoots, especially the bigger one. I will transfer it to another hole so that I multiply the seedlings that I have here, which is a plus side. Brother, right, again, brother, as you can see, this banana already is matured.
A tutaj w starej części
You can see, this is a maturing banana.
ogrodu Lafmora są cztery duże,
Of course, these are the old ones, not new, but the old bananas that I have here.
starsze drzewa bananowe, które miał posadzone już wcześniej.
These are my bananas I am having here.
I jak zaraz zobaczycie,
And again, this is another one that has matured again.
one
See, it's reaching maturity, right?
zaczynają wydawać ogromny owoc.
As you can see, that's the banana.
Zaraz będziemy mogli to tutaj zobaczyć.
And as I come this side, you see, those are bananas already.
O, tutaj u góry.
Those are bananas up there. So it means the production is very, very good.
Zobaczcie, jak bardzo dużo rośnie bananów.
And as I proceed, as I go, again, I've got these again, other bananas again. See, so I've got at least 4 banana trees now, which have already shown signs of maturity.
Tutaj kolejne. Cała taka gałąź z bananami to może być nawet 120 do 180 bananów.
So meaning to say, soon and very soon, I will be having bananas. So these are the old bananas, the old plantation versus that new plantation that is over that side.
Także jest to świetna, świetna sprawa.
So soon and very soon, things are gonna take very, very good.
Taka uprawa bananowców. Tutaj widzimy nową część farmy.
See, continue to plow every time. I continue to plow, right?
Cebulę,
These are small mealie cobs, so that the family always have these fresh mealies.
pomidory, szpinak. Tak to wygląda. Wszystko rośnie.
Every time they want to eat, they can get them.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
These ones are called